Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim następnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku będzie taki poranny obchód po hodowli, czyli po prostu takie poranne obowiązki. Dam im mieszanki zbożowej. Też dzisiaj będę sprzątał im klatki, tylko tym, które nie były sprzątane tydzień temu, czyli głównie na zewnątrz, bo wszystko były posprzątane. Pójdę sobie też dzisiaj po słomę, bo został ostatni balik. I jeszcze tak do końca roku pojawią się jeszcze cztery filmy. Ten, który właśnie teraz nagrywam. Film z wydania świątecznego. Na pewno będzie też z podsumowania roku dwa tysiące dziewiętnastego. I skoro jeszcze dzisiaj będę sprzątał klatki, to nagram też z tego film i wrzucę go tak między Sylwestrem a no może około dwudziestego siódmego grudnia, dwudziestego ósmego jakoś tak. A to okej. To sobie zacznę od robienia mieszanki. Tutaj taką resztkę mam. W sumie by tutaj mi starczyło. Ale troszkę dorobię. Tu mam już pełną beczkę jęczmienia z owsem. Pełna beczka pszenicy. Szkoda, że tego nie widzicie. Trochę ciemno tutaj mam. O, to wystarczy. Zamieszać trochę. Mamy. Tu sobie dam. Tą konewkę przełożę. Zaczniemy sobie od samicy W J S. Jedynie co to dzisiaj samiczce trochę dodam słomy. Tak myślałem, no bo jest oddzielona, oddzielona od młodych już chyba ponad tydzień. A młodych już dość sporo, długo nie karmiła ich, więc yy, też myślę, żeby ją zakocić na nowo już teraz. A zresztą też yy, samica już troszkę przytyła, bo na przykład jak ją oddzieliłem od młodych, no to ważyłem ją, ważyła chyba jakieś cztery kilo, a teraz waży już cztery dwieście, więc fajnie, trochę przytyła przez te chyba osiem dziewięć dni jakoś tak.
To myślę, że sobie ją dopuszczę już znowu. Może jeszcze dzisiaj do tego samca, ale na pewno sobie pojedzą trochę, a później o tym pomyślimy. Teraz druga samica W J S. Dużo ludzi mi pisze ogólnie, żebym kupił samca W J S, ale nie chcę kupować, ponieważ e, ich młode są przeznaczone na mięso i fajnie rosną niż czystorasowe W J S-y. Co prawda później to ładnie wygląda, ale wolę, żeby było tak, jak jest teraz. Środek mamy załatwiony. To teraz sobie przejdę na podwórko. Już jestem na podwórku. Króliki, jak zwykle, nie umiem się powstrzymać przed drapaniem. Teraz dam samiczce. Kolejny królik mniej drapiący. Sam sobie muszę umyć poidło, bo ostatnio jak myłem poidła, to zapomniałem o nim. Nie wiem, jak to się w ogóle stało. Muszę mu umyć. A jak wszystkie miały umyte, no to mu też umyję. Tutaj teraz samczyk mieszańca. Myślę, że chyba w poniedziałek się zabije może jeszcze jakieś króliki. Może być, że samczyk też pójdzie. Samcowi się nauczył tej gryźć ten, ten próg i masakra jest. A ogólnie pogoda jest tak fajna, że czuję się, jakby to była teraz wiosna się zaczynała, a nie dopiero co się zima zaczęła. Zapomniałem, że jest pusta klatka. Ogólnie dzisiaj jest trochę chłodniej niż wczoraj, bo wczoraj było dwanaście, a dzisiaj ma być osiem. Teraz ta temperatura ma iść trochę w dół, ponieważ później po świętach pokazują już pięć, cztery, dwa stopnie w dzień. No jeszcze soki tak za, może troszkę mam inny głos. No i też mam katar. Już mnie chyba męczy od chyba trzech tygodni. Zaczniemy sobie od kalifornijskich.
Tyle mi wystarczy. Sobie zamkniemy. Dzisiaj też postaram się nagrać film na kanał mój drugi hodowca kur. Długo filmu tam nie było, więc będzie trzeba coś w końcu nagrać, żeby coś tam było. I już na samym dole zostały te dwa mieszańce, samiczki. Ładnie rosną. No i też i klatka będzie sprzątana, bo dość brudno tam mają. Wody sobie uzupełnię już po filmiku, bo to muszę iść do, do domu po wodę, bo na zewnątrz kran jest zakręcony, no bo były mrozy i żeby go nie rozsadziło. No, słomy mam aż tyle. Może coś ze spodu, coś jeszcze można wziąć. Tutaj jeden balik jest. I tu jeden balik jeszcze z siana. Dałem go tutaj, ponieważ jak dawałem nowe siano tutaj obok, no to sobie go dałem tutaj. No i może dzisiaj go jeszcze zużyję na wieczór. Tu siana już troszkę ubyło. To wam pokażę. No jednak króliki jedzą, nie? A jest ich coraz mniej, więc też coraz mniej siana będzie schodziło. Tam u góry jest tak wydeptane bardzo. Tam kot chyba śpi cały czas. Dobra, co tu zamknę. I się pożegnamy. To sobie przejdę do kalifornijskiej, tu mam chyba najczyściej. I chyba kalifornijski nawet nie będę sprzątać, bo sobie dałem tyle słomy, że jest chyba gdzieś tyle grubości świeżej słomy i chyba się nawet nie opłaca, ale zobaczę jeszcze. No to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli jak no to oczywiście coś łapkę, łapeczkę w górę, suba i dzwoneczek. No to do następnego filmu. Trzymajcie się. No i cześć.